Że tak powiem, napatrzcie się, ponieważ widzicie to intro już po raz ostatni. No hej, tu P czterdzieści dwa i dzisiaj witam się z wami w Q and A, czyli pytaniach i odpowiedziach. Zanim do tego przejdziemy, kilka spraw na wstęp, jak to zwykle u mnie, chyba wiecie. Poprzednie pytania i odpowiedzi były zrobione w takiej formie, jeżeli ktoś jeszcze nie widział mojego snapowego Q and A, zabawa była przednia, chociaż problemów przy kręceniu też było sporo, ale wyszło strasznie fajnie, jak ktoś nie widział, no to mówię, odsyłam, w kartach tu znajdziecie. Kolejna rzecz, stamtąd wziąłem pytania, które dzisiaj usłyszycie. Jeżeli nie usłyszycie swojego pytania, no to wiecie, nie da się odpowiedzieć na nie wszystkie, chociaż będę się starał na wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli ktoś zadał dużo pytań, to będę wybierał. No i tak trzy rzeczy. Pierwsza, jeżeli chcecie mi zadać kolejne pytania, jeżeli no nadal czegoś o mnie nie wiecie, a chcielibyście się zapytać, może wam odpowiem w kolejnym takim filmie, nie obiecuję, kiedy go zrobię, piszcie pod tym filmem. To jest miejsce, żeby <laughs> zadawać mi pytania. Druga rzecz to to, że na koniec tego filmu pokażę wam nowe intro, więc ci, którzy obejrzą cały materiał, w nagrodę otrzymają coś, co od kolejnych filmów na kanale już będzie normalnie, no ale wiecie, chcę po prostu poznać wasze zdanie jeszcze zanim to intro trafi do innych filmów. Ostatnia rzecz, jeżeli ten film wam się spodoba, no to łapki w górę mnie ucieszą oczywiście jak zwykle. O komentarzach już wam mówiłem, żebyście pisali pytania, jeżeli jakieś macie, możecie też się odnosić do tego, co ja mówię, ale po prostu chciałem wam przypomnieć, bo wiecie, jak teraz działa YouTube, różnie działa YouTube. I jedna łapka w górę jest na wagę dwóch łapek w zeszłym roku, naprawdę. Tak więc lecimy z pytaniami, za które z góry wam dziękuję. Alex Sky pyta, myślisz o napisaniu książki? Tak? Jeżeli tak, to jaki gatunek? Powiem tak, ja już od dłuższego czasu, że tak powiem, coś sobie piszę, ale zawsze to idzie w inną stronę, chociaż no siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent tego, co piszę, to jest fantastyka, tylko no właśnie, fantastyka, ale mówię na to fantastyka, bo to są opowieści nierealistyczne. Nie myślcie, że to są skrzaty, gnomy, elfy, czarodzieje, tylko to jest po prostu coś, co jakby no wy-, wymyka się prawom, że tak powiem, ziemskim fizyki, między innymi też fizyki, no ale w ogóle jakby takich realnych realiów, że tak powiem. I tak piszę, jak coś będzie się dalej z tym działo, no to mam nadzieję się kiedyś z wami podzielić. Katarzyna Nowak pisze, Pawle, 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 czy będzie jeszcze kiedyś taka akcja? Niestety nie wiedziałam o tym, a chętnie wysłałabym ci snapa. Nie wykluczam zrobienia jeszcze raz kiedyś snapowego Q and A i no najważniejsza rzecz, jak takiej akcji nie ominąć. Po pierwsze, obserwować mnie na Snapchacie, tutaj pewnie wam wyświetlę snapcode. Tak, obserwować, zachęciłem już. A kolejna rzecz, obserwujcie mnie na Facebooku, linki do wszystkiego macie poniżej, bo ja tam o tym piszę. Widocznie się nie dowiedziałaś o tej akcji, bo gdzieś mnie nie śledziłaś, a ja o tym przypominałem przez tydzień cały, więc wiecie, polecam śledzić social media i włączyć sobie tam wszystkie powiadomienia, zwłaszcza na Facebooku, no bo jak wiecie, nie przychodzą, a są. Wiktoria Zych pyta, kiedy poczytaj mi Pawle? Jak się uda, to niedługo, <laughs> tak powiem. Mam pomysł, jak coś takiego zrobić, ale jeszcze ci. No bo jak tego nie zrobię, to będzie, że gadałem, a nieważne. Jeżeli będę miał możliwość, to zrobię niedługo. Adek Nijak pyta, masz zamiar czytać serię Mściciele Brandona Sandersona?
Ogólnie tak, ale bardzo nieprędko się za nią zabiorę. Dlaczego? Ponieważ najpierw czytam, że tak powiem, uniwersum, jak to teraz powiedzieć, ko kos kosmer, kosmir, kos Kozmir. Napiszę wam, o co mi chodzi. W każdym razie, bo Brandon Sanderson, dla tych, co nie wiedzą, tworzy jedno wielkie uniwersum, gdzie wszystkie książki takie jak Z mgły zrodzony, Droga Królów, yy, Biały Piasek, Elantris, Rozjemca, Dusza Cesarza i tam pewnie jeszcze mnóstwo innych książek się mieszczą, jakby to jest jedno wielkie uniwersum i są książki spoza tego uniwersum, czyli na przykład Mściciele, i dlatego za nich zabiorę się trochę później. Iza Grzelczyk pyta, gdybyś mógł żyć w realiach wybranej przez ciebie książki pod warunkiem, że przeżywałbyś historię czarnego charakteru, to wybrałbyś taką opcję? Jeżeli tak, to jaka by to była książka? Czy wolałbyś żyć tak jak teraz? W sumie pytanie dość rozbudowane, ja chyba szybko odpowiem, że <laughs> wolałbym żyć tak jak teraz, bo trudno mi tak jakoś na szybko, że tak powiem, przywołać los czarnego charakteru, który by mi tak, że tak powiem, odpowiadał. Jakby wiadomo, to by było ciekawe przeżycie trafić, nie wiem, z mgły zrodzony tak nie mogło, nie mogło zabraknąć, załóżmy, w życiorys ostatniego imperatora. Ale chyba pozostałbym przy takim życiu, jakie mam w tej chwili. Maruda pyta, od której książki zacząć czytanie Remigiusza Mroza? Ale potem zaznacza, że ma piętnaście lat i ktoś poleca Behawiorystę. Wyjaśnijmy sobie. Behawiorysta według mnie jest najlepszą książką Remigiusza Mroza, ale jeżeli masz piętnaście lat, to bym ci jej nie polecał. Ale nie mogę powiedzieć, że to jest książka dla osób starszych, ponieważ ktoś powie, że, że ja nie mogę takich barier stawiać i w ogóle każdy, każdy może tam sobie czytać co chcecie. Możecie czytać co chcecie. Ja w wieku piętnastu lat nie czytałbym Behawiorysty, jeżeli ty y, chcesz, no to proszę, spróbuj. Ale polecałbym ci chyba zacząć od Kasacji, chociaż tak naprawdę wszystkie książki Remigiusza Mroza są yy, dość wulgarne, nie są bardzo, bardzo wulgarne, no ale są dość wulgarne. Raczej to są książki dla dorosłych, tak by je się zaklasyfikowało, ale z tego co wiem, wy i tak to przeczytacie, więc to wam mogę powiedzieć. Jakub Krasucki zadał kilka pytań, więc po kolei. Jak nawiązałeś koleżeński kontakt z Remigiuszem Mrozem? Chodziłem na spotkania autorskie, po tych spotkaniach autorskich zostawałem, kiedy tam podpisy można było dostać, kiedy można było porozmawiać z autorem. Kontakt internetowy jakoś tak sam się nawiązał. No i jakby to też nie pomyślcie, że to ja jestem taki niegrzeczny, że do osób starszych ode mnie mówię na ty. To nie ode mnie <laughs> wypłynęła inicjatywa, żebym ja do Remigiusza Mroza mówił na ty, tylko od niego. Czy nie jest ci czasem głupio, mając w świadomości, że na półce posiada sporo nieprzeczytanych książek? Tak, jest mi głupio każdego dnia, jednak ponieważ ta część nieprzeczytanych książek z tych, które posiadam, cały czas maleje, no to jakby to sobie usprawiedliwiam. Czy uważasz, że samo czytanie czegokolwiek automatycznie czyni człowieka wartościowszym, bardziej inteligentnym? Wartościowszym i bardziej inteligentnym trzeba rozdzielić, bo w ogóle są różne typy inteligencji, no ale dobra, nie o tym mówmy. Czy samo czytanie czegokolwiek? Jeżeli będzie się czytało rzeczy yy, niosące jakieś negatywne treści, no to nie. I jakby sam fakt czytania, no właśnie, bo czegokolwiek, czy mowa tu też na przykład o jakimkolwiek słowie pisanym, na przykład kolorowe magazyny. Ja tak, czytanie traktuję jako bardzo dobry sposób spędzania czasu, więc czytanie czegokolwiek jest czymś dobrym według mnie, no bo to jest takie jakby hobby, pasja, ale im bardziej wartościowe rzeczy się czyta, tym jakby lepszy to ma na człowieka wpływ, więc to trzeba po prostu rozgraniczyć. Czy masz w szkole grono znajomych, którzy mają podobne zainteresowania do twoich? A więc y, ja szkołę <laughs> skończyłem miesiąc temu i jak to było?
Miałem kilka osób zainteresowanych czytelnictwem, ale te osoby raczej nie czytały tego, co ja. Miałem taką jedną naj, najlepszą koleżankę pod względem czytelniczym, Klarę, i ona czytała mm, te rzeczy, co ja pod względem na przykład no, young adult, tak? To się tak teraz nazywa, no wiecie, Igrzyska Śmierci i to wszystko, no ta taka nowa fala, że tak powiem. Młodzieżówki, młodzieżówki fantastyczne. Też było wiele rzeczy, które tylko ja czytałem i tylko ona, więc choćby też z tego względu założyłem konto na YouTubie i może nie, nie założyłem konto na YouTubie, tylko kanał. Założyłem kanał na BookTubie i w ten sposób poznałem ludzi, którzy czytali niemalże prawie to samo co ja i z nimi nawiązałem, że tak powiem, nowe znajomości. Ale w szkole tak było kilka takich osób, chociaż niestety za mało. Oglądałeś True Detective? Nie, nie oglądałem. Zdarza ci się przeklinać? Nie uważasz, że w twoich recenzjach takie słowa nadałyby charakteru? Na przykład przy filmie obrazującym twoją reakcję na zakończenie ekspozycji. Nie, nie uważam. Czy przeklinam? Tylko w sytuacjach absolutnie skrajnych, absolutnie ekstremalnych, jeżeli jestem absolutnie najbardziej zły na świecie i żeby tak naprawdę wyładować swoją złość, żeby to nie poszło w nic innego, zdarza mi się przeklnąć. Jednak przeklinanie na co dzień, yy, zwłaszcza w sytuacjach, które są, że tak powiem, pozytywne, jest dla mnie, znaczy tak, jeżeli ktoś tak robi, to spoko, ale ja tak nigdy, przenigdy nie zamierzam robić, ponieważ dla mnie przekleństwa łączą się tylko z czymś negatywnym i tak samo na przykład w recenzjach książek Remigiusza Mroza. No byłem zaskoczony, ale przeklinać z tego powodu to jest tak, jakbyście, <laughs> że tak powiem, znali mnie na co dzień, przebywali ze mną, wiedzielibyście, jakie sytuacje sprawiają, że mogę przeklnąć. Więc odpowiem dyplomatycznie, nie przeklinam tak długo, jak nie muszę. H P X Legomenon pyta, od jak dawna pasjonuję się fizyką i czy polecam jakieś popularno-naukowe książki. Najpierw odpowiem na drugie pytanie. Ja dość rzadko czytam książki popularno-naukowe, niestety, znaczy czytam, ale no biorąc pod uwagę książki fabularne, to to nie do porównania. Yy, Teraz, jeżeli mam coś polecić, Tłumacz rzeczy yy, albo What If, to są książki Randalla Munroe, dobrze pamiętam nazwisko autora, a od jak dawno pasjonuję się fizyką. Wydaje mi się, że to się gdzieś pojawiło w gimnazjum yy, i to dość ciekawa sprawa, ponieważ przez dwa lata miałem z bardzo, bardzo, bardzo fajną nauczycielką fizykę, po czym w trzeciej klasie ona mi się zmieniła na osobę, która dopiero pod koniec roku okazała się fajną i taką, która, bo ona przez cały czas bardzo dużo od nas wymagała, pokazała nam tak naprawdę, czego my z tej fizyki nie umiemy i przez te dwie osoby, czyli osobę, która zainteresowała mnie fizyką i osobę, która mi pokazała, czym tak naprawdę jest fizyka, jak fizyki się trzeba uczyć, sprawiło, że polubiłem tą fizykę i w liceum poszedłem na profil matfiz. I miesiąc temu go skończyłem i jestem bezszkolny, bezrobotny i tylko szczęście w życiu mnie czeka. No, no, zobaczymy. <laughs> Bartek Danisiewicz zadał mi dość wymagające pytanie, ale postaram się odpowiedzieć. Najlepsza impreza książkowa, czyli kogo zapraszam? Moi znajomi bohaterowie książkowi. Moi znajomi, no to oczywiście K K czterdzieści dwa plus plus Max plus Klara. Bohaterowie książkowi Win i Kelsier, bo jakby moja ulubiona, tak, książka fantasy. Kogo jeszcze bym zaprosił na taką super imprezę? O, jeszcze trójkę głównych bohaterów z Ostrza Zdrajcy oraz Lunę Lovegood z Harry'ego Pottera, ponieważ razem z nią tańczyłbym nasz najlepszy na świecie taniec.
I mnóstwo innych postaci, o których teraz nie pomyślałem, a będę sobie pluł w brodę montując ten film, ale nie może on trwać przecież dwudziestu minut, kiedy ja będę wymieniał wszystkich moich ulubionych bohaterów książkowych. No niestety nie. Dalsze pytania. Jeden z książek, no to będzie Pod sztandarem Dzikiego Kwiatu. Dekoracje i styl imprezy z jednej książki to tu dla przekory dam Mistrza i Małgorzatę i Bal u Wolanda. Wiem, nietypowo, nie pamiętam jak dokładnie tam było, ale no nie bez powodu przywołuję to. I dodatkowo kilku widzów. Kilku? Wszystkie osiem i pół tysiąca, moi drodzy. Czujcie się zaproszeni. H R L P S, jeżeli dobrze czytam, pyta, gdybyś miał spędzić jeden dzień jako dowolny bohater książkowy, to którego byś wybrał i dlaczego? Jeden dzień chcę spędzić, jako Kelsier oczywiście, i wybrać się na wycieczkę po mojej Warszawie, ponieważ wydaje mi się, że znalazłbym wystarczająco dużo metalowych obiektów, od których mógłbym się odbijać i do których mógłbym się przyciągać, żeby zwiedzić sobie Warszawę od zupełnie innej strony niż dotąd ją widziałem. I wydaje mi się, że to jest najlepsza odpowiedź, bo przez cały dzień mógłbym się bawić po kolei wszystkimi metalami alomantycznymi. To by było super. Swarm of Bees zadała bardzo związane z tym pytanie, czy gdybyś dostał propozycję zagrania w ekranizacji z Mgły Zrodzonego, to zgodziłbyś się? Jeżeli tak, to jako kto byś wystąpił, dlaczego? Czy może wolałbym się kręcić po planie jako statysta? Odpowiem dwojako. Po pierwsze, yy, tak, chciałbym być Kelsierem. Mam nadzieję, że wystarczy oglądać moje filmy, tutaj adnotacja pewnie wyjdzie, żeby wiedzieć, dlaczego chcę być Kelsierem, bo to jest najfajniejszy bohater z fantastyki, jakiego znam. A druga opcja, czy chciałbym być jako statysta? Może chciałbym być tam jako y, ktoś, kto obok Brandona Sandersona by siedział na tym krzesełku i konsultował rzeczy, jak to wszystko by miało wyglądać. To też by było super, bo bym mógł swoją wizję, jak ja to wszystko widziałem, czytając z Mgły Zrodzonego, yy, przenieść na ekran. To by było mega. Malwina Piotrowska pyta, na jaki kierunek studiów zamierzam iść, jeżeli zamierzam? Powiem tak, kilka razy już o tym wspomniałem na kanale, ale to nie jest jakby przytyk, tylko powiem tak, chcę iść na studia związane z fizyką i teraz y, ja nie powiem na jakie, jak ktoś pamięta, to niech sobie pamięta, bo ja doszedłem do wniosku, że nie chcę zapeszyć. Jak się dostanę, to się wam na pewno pochwalę. Moi drodzy, że tak powiem, stay tuned. W tej chwili dostałem powiadomienie, że wysłaliście mi jeszcze kilka pytań, ale niestety muszę już kończyć ten odcinek, dlatego powiem na nie w miarę szybko. Dobra. Jak wyobrażam sobie swój kanał za rok? Pyta się Konrad Mika. Yy, czy planuję jakieś tajne, specjalne projekty? Szykuję mnóstwo rzeczy tajnych, więc nie mogę powiedzieć, a za rok? Za rok będę studiował i bardzo, ale to bardzo się boję, że nie będę miał czasu na nagrywanie ani na czytanie już od października tego roku. Zobaczymy, jak to będzie, trzymajcie kciuki, żebym jakoś dawał radę. Dlatego subskrypcja na tym kanale to jedyne dobre <laughs> rozwiązanie. Niki dwieście trzydzieści pyta, gdybym mógł do końca życia oglądać ekranizację tylko jednej książki, która to by była? Władca Pierścieni. I tutaj oszukam trochę pytanie, bo powiem, że trylogia. Kadry, muzyka, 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 kadry, historia. Ostatnie pytanie od Wiki Bam. Jaką serię chcę koniecznie przeczytać? Chcę koniecznie przeczytać serię Mroczna Wieża Stephena Kinga. Przeczytałem pierwszy tom i był przefantastyczny, ale nie mam kiedy przeczytać reszty.
Który raz w tym filmie powiem, żebyście trzymali kciuki? Tak więc to by było na tyle, ale chwila. No właśnie. Pytanie, które pojawiało się najczęściej, tyle razy się powtórzyło, co z tego, że ja na nie już pięć razy odpowiedziałem. Co to za książka w intro? Tak więc, moi drodzy, ponieważ już więcej tego intra nie będzie, odpowiadam, że książką w intro od zawsze były Cztery pory roku Stephena Kinga. Co jest w tej książce ważnego? Jest to książka, której do dzisiaj nie przeczytałem. Zatrzymałem się o mniej więcej tu. I nieważne jak świetny byłby język autora, nieważne jak bardzo bym był w nią wciągnięty, nie mogę jej skończyć. I mam nadzieję, że tak długo jak... Chociaż nie, to taka trochę zła wróżba. Tak długo jak nie będę mógł tej książki skończyć, tak długo ten nasz kanał będzie się trzymał. Mam nadzieję, a więc teraz tak, to na co wszyscy czekają, a przynajmniej ja. Moi drodzy, od dzisiaj nowe intro kanału P czterdzieści dwa. I teraz to już jest na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie koniecznie łapkę w górę. Mam nadzieję, że jakoś go w miarę logicznie zmontowałem, że obejrzeliście całość, dotrwaliście do tego momentu. Piszcie mi koniecznie, jak wam się podobały moje odpowiedzi. Super, super. Jak wam się podoba nowe intro, piszcie mi kolejne pytania, ponieważ bardzo fajnie mi się ten film kręciło, chociaż pewnie wyszedł za długi, przepraszam. Jak ktoś obejrzał do końca, to jest najlepszy na świecie, pamiętajcie. To by było na tyle, ja się z wami żegnam, cześć!
Paweł, jest piękna pogoda, e, ja siedzę sobie w parku, chociaż mam sesję i powinnam się uczyć, ale siedzę w parku. Hmm. I ogólnie super pytanie na Q and A i super film.
Paweł, film jak zwykle świetny, a nowe intro to sztosik. Pozdrawiam z, ze szkolnego parapetu, tak.